Halo, witajcie, cześć, jestem Rochcio, wasz youtuber z super hiper gameplayami. Dzisiaj mam do was Double Moaba z mapy Mission w trybie likwidacji potwierdzonej. Yy, to jest Double MOAB, ten, znaczy ten gameplay ma już ponad, ponad rok, on jest nagrany, ugrany, w, nie, nie, jeszcze nie, nie rok, poniżej roku, jakoś dziesięć miesięcy, jest ugrany jakoś w sierpniu chyba, rok temu. Yy, także mm, jest już troszkę, troszkę stary, ale po prostu się muszę pozbyć tych starszych Double Moabów, bo, bo moje kino ma, wiecie, tylko dziesięć, osiem miejsc, a mm, jak teraz dobiję jakiegoś nowego, to będę musiał usunąć jakiegoś starego, więc już stwierdziłem, że tego nagram. Yy, także widzicie, M P siedem, nic, nic super specjalnego, znaczy wiadomo, Double MOAB. Nie jest łatwo nabić Double Moaba, ale nie jest to też jakiś super wyczyn. Ja bym porównał trudność Double Moaba z trudnością, z trudnością, chociaż nie, Triple D N A jest trudniejszy niż Double MOAB, ale nie, nie, naprawdę Double MOAB nie jest aż taki trudny, no, jak, jaki się może wydawać. W każdym razie tyle o gameplayu. Wybaczcie, jeżeli mój głos jest jakiś roztrzęsiony albo mówię cicho, ale od wczoraj jestem po prostu zniszczony, rozbity. Eee, nie pytajcie dlaczego. Mm, nie, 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 nie będę o tym mówił. Prywatne sprawy. Ale jakbym, jakbym się jakoś zaciął albo coś, no to tylko, tylko dlatego, że nie, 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 nie dobrze mi się myśli. Eee, I no i dlatego, że po prostu od wczoraj to jest padaka ze mną. No, w każdym razie mm, chciałbym wam mm, się pochwalić, pochwalić, no nie wiem czy pochwalić, powiedzieć po prostu, że odzyskałem Advanced Warfare, właśnie teraz ściągam na playa. Mm, jeszcze zostało mi jakieś sześć czy siedem godzin do ściągnięcia, także dopiero jest godzina siedemnasta trzydzieści, jak nagrywam ten komentarz, także dopiero o tu pierwszy MOAB wleciał. Także dopiero jak, jak mm, on się ściągnie, to będę mógł coś ugrać, czyli pewnie jutro dopiero jakoś po południu będę mógł zasiąść do, do, do playa i spróbować coś ugrać, bo, bo jeszcze wcześniej mam mecz mm, mm, o w sumie o mistrzostwo, także um, także dopiero po południu. Może ja ugram jakiegoś jutro dubla, coś, no to od razu, od razu wam wrzucę. No. To jedna rzecz, druga, mm, kupiłem wczoraj mm, za piętnaście dolarów Yy, z God Account do Advanced Warfare. Jeżeli chcecie kupić takiego God Account, to mam sprawdzonego sprzedawcę. Widzicie ten spawn trap, bo oni się tam cały czas respią. M W trzy, respy. Ja w sumie robię te respy. No, są o wiele lepsze niż te z Black Opsa. Hmm. W każdym razie, jeżeli chcecie, no tutaj jest Self Bomber, czyli największe nubstwo M W trzy. Hmm. W każdym razie, jeżeli chcecie God Account, w sensie no nie chcecie, tylko chcecie kupić, piętnaście dolarów kosztuje sto tysięcy śmierci, to, to mm, dam wam, napiszcie w komentarzu, to wtedy napiszę tej osobie link po prostu do, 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 do gościa na Twitterze, który sprzedaje. Wszystko przez PayPala się odbywa. Ogólnie to jest koszt w tym momencie sześćdziesiąt dwa złote z wszystkimi i tak dalej, z tym, z wymianą waluty i tak dalej. Dokładnie sześćdziesiąt jeden złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy płaciłem. Także nie jest źle. No i na tym koncie już wiadomo do końca Advanced Warfare, jak już wyjdzie Black Ops trzy, to Advanced Warfare odkładamy, już więcej nie gramy. No chyba że chcemy <laughs> znowu lata biegać przeciwko samym tryhardom. O, tutaj jest super akcja, zobaczcie to, zobaczcie to, zobaczcie, jak ja tutaj nie umarłem, to jest po prostu parodia. Trzy dropshoty w jednym, w jednym leżeniu, to tylko Rochcio rok temu mógł takie rzeczy robić. Tu już latuje pierwszy MOAB. Także jeszcze raz powtarzam, że jeżeli chcecie, to... O, tutaj, to, to, to jest najlepsze, słuchajcie. Boom! Ja nie wiem, czy komando akurat mi pomogło w tym, w tym, w tym, w tym momencie, czy nie. No, wyglądało to tak typowo, jakbym miał te haki, może ten Polak, który ostatnio mnie wyzywał od szmat i tak dalej, to może miał rację, że jednak, jednak mam jakieś haksy. Tu w ogóle res zawsze jest po drugiej stronie, nie wiem co ja myślałem. No ale, mm, no widzicie, rok temu trochę się różni moja gra niż teraz, mm, także mm, zobaczycie teraz, mi się wydaje, w ciągu następnego tygodnia Double Moaba, którego nabiłem w sobotę. Nie, nie w sobotę. We wtorek, tak, we wtorek i go zobaczycie, myślę, że w tym tygodniu, ale dobra. To jest, to jest wybucha drugi MOAB, niestety nie wybuchnie, bo killer podniósł taga. Dobra, dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć.